Moja siostra, jak ja miałem urodziny 26 listopada, wysłała mi taki utwór z przyjaciółmi, moimi przyjaciółmi z Włoch. I moja siostra tam oczywiście próbowała stworzyć arię operową do 100 lat, 100 lat, 100 lat, albo nie, ona śpiewała wtedy po włosku w ogóle Tanti Auguri, z tego co pamiętam. I później było tak, że moja mama miała urodziny. I ja nagrałem dla mamy taką piosenkę, pamiętam, na WhatsAppie i wysłałem to mojej siostrze, bo moja mama nie posiada WhatsAppa, więc wysłałem <laughs> jej mojej siostrze. I razem ze swoim chłopakiem oni to odsłuchali i zaczęli w ogóle przez cały tydzień się z tego śmiali. W ogóle, że Jezus, nagraj, ja chcę też takie życzenia, musisz mi to nagrać. Ja mówię, no to dobra, no to to będzie mój prezent. I w dniu właśnie urodzin mojej siostry włączyłem sobie telefon, wyszukałem jakiś podkład na YouTubie i stanąłem przed obiektywem mojego telefonu i zaśpiewałem. Bez żadnych dubli, bez niczego, po prostu wyszedłem, zaśpiewałem i poszło. Dla mnie to był żart i ja stwierdziłem, że spoko, jak ja się mogę z tego śmiać i moja siostra się z tego może śmiać, mój tato się może z tego śmiać, to znaczy, że mogą wszyscy się z tego śmiać. Jestem taką osobą, jestem zakręconym po prostu człowiekiem, który kocha się śmiać i uważam, że dzień bez dobrego humoru jest po prostu dniem straconym.